Siemaneczko, z tej strony Andrzej, witam was w kolejnym odcinku z naszej polskiej serii. No i dzisiaj po polsku oczywiście. No i dzisiaj bierzemy się za ostatnie prace takie typowo jesienne, czyli orka zimowa. Ogólnie to tak, sobie wszystko jeszcze poogarniałem. Tutaj ja sobie upchnąłem te wszystkie maszynki jakoś. Tak akurat to sobie tutaj są ładnie pod dachem. 60 też jeszcze tu zmieszczę i będzie akurat. No i ogólnie dzisiaj orka zimowa, bierzemy się. Ostatnie dwa kawałki mi zostały, no i będzie wszystko. Także o, ogólnie tam pszenica i tak dalej już coś mi rośnie, ogólnie już mamy listopad, więc u sąsiada też coś rośnie. Ogólnie dzisiaj jestem sam, że tak powiem, samotna zimowa orka. Sąsiada nie ma, tam musiał do miasta pilnie wyjechać, więc no mówię, no dobra, nie? No, także o. Ale oczywiście w kolejnym odcinku wszystko już będzie tak, jak ma być. Wtedy już będzie zimo, także już o. Także tak to już jest. Więc no ogólnie co tu mogę powiedzieć. Teraz zima, nowe nabytki i tak dalej, sprzedaż. W ogóle to tak tu chwastami zarosło, tu miałem pryskać, ale nie pryskałem. Bo tak chwastów nie było, później przyszły deszcze, te chwasty się ruszyły, no ale już mówię, dobra i tak już. Trzeba to tak głęboko przyorać, żeby ładnie na zimę było ładnie. No i ogólnie tak, teraz mówię, nowe nabytki, będzie wszystko. Będziemy plony tam wszystkie swoje sprzedawać i tak dalej. Tam ten jęczmień, co mam w silosie. Także no, będzie teraz mi się wydaje ciekawie. Zobaczymy, czy będzie śnieg, czy nie. Jak będzie, to będzie trzeba i odśnieżyć, wiadomo. Także no, będzie ciekawie. Ogólnie to znowu była przerwa, ale no tak kurde, nie ma czasu w ogóle. Ani ja się z sąsiadem, ani ja też tak też nie mam czasu teraz zbytnio, no ale że tak powiem, robię wszystko co w mocy, <laughs> żeby były te odcinki. No i dobra, to ja sobie kawałek tego pola. Także tu ogólnie komuś uschło całkiem. Miałem w planach jakiś ciągnik już kupić coś, ale no kurde, no nie mam pieniędzy, nawet 18 w ogóle ma znowu deszcz padać, widzę. A co 18 tysięcy mam. Teraz na pewno chcę nowe nabytki sobie kupić. Jakieś tam, znaczy może na następny rok, może, no się zobaczy.
Ogólnie mokro trochę tu pod tą górkę, trochę stynka, ale idzie, idzie. No i też tam fajnie świnki te o. Tam wszystko elegancko jest. Jak te świnki mi ładnie podrosną, to zysk będzie ładny, jak to się sprzeda, to trochę, zawsze trochę wleci. Zresztą za jakiś czas się też i oborę dla krów się na pewno postawi i tak dalej, więc no, będzie zabawy. O, to przepuszcza mnie, dzięki, kiwnę ręką. O, dobra. Trochę to zejdzie ta oreczka, no ale co ja poradzę. Taki klimat. No ale to w miarę głęboko ten pług, mówię, wpuszczę, bo no te chwasty i ty mówię też te sieczka, bo tutaj też było pole na sieczkę cięte. Akurat dzisiaj jedno pole, jutro jedno i będzie z głowy, wszystko będzie porobione. No proszę świadka w tym sezonie trochę dostała po garach. Te orki to wszystko. Ale no, dała radę. Dzisiaj zimno to w kabinie, żebym się zamknął, chociaż trochę cieplej zawsze. Schodzi z tym polem, jakoś myślałem, że to będzie szybciej, no ale... Ci przejazd w koło. I co tu jeszcze ogólnie powiedzieć, no.
Na tym polu trochę glina jest, to wiadomo, że tutaj będzie ciężko. Ale no idzie, idzie. Potencjał oczywiście sprezentować, żeby było jakąś przyjemną. Ogólnie planuję tam sąsiadem pospawać taką kolczatkę do tego mojego pługu, bo tutaj ogólnie mam takie właśnie ramię. To już jak ten pług kupiłem, to było właśnie te ramię. I tak stwierdziłem, że jakby właśnie na wiosnę taką zrobił, taką kolczatkę, to było naprawdę fajne, bo wiadomo, nieraz jest glina czy coś. Ładnie to trochę tak oświeży, tak przyjedzie jeszcze, to zawsze równiej, nie? Ale zobaczymy, czy będzie nam się nudzić przy zimie, czy nie. Jak będzie się nudzić, to się może to zrobi. No mnie tak tam dużo co rama i no zobaczymy, zobaczymy. Albo się kupi, jakby jakoś tam taniej gdzieś wyrwał, no się zobaczy. Wszystko wyjdzie w praniu, że tak powiem. Teraz znowu pójdzie kasy, bo tata jakieś nawozy na wiosnę, to tamto, no ale dopłaty wszystko przyjdą. To będzie całkiem przyjemnie, mi się tak wydaje. Ruch dziś jakiś duży, z 12 południa, no listopad jest już. Szkoda, że śniegu nie ma, tak, była taka ładna orka zimowa typowa, no ale nie będę tutaj czekał do śniegu, bo jeszcze się zakopę tam. Ogólnie tutaj na tej górce jest przyjemnie zawsze, ale tam w tym dołku zawsze to mokro, bo tam akurat to rzeczka jeszcze ten to. Tam nieraz to ciężko jest orać. I ogólnie coś jeszcze mam robić. No na razie to przyjemnie to wszystko idzie. Dobra, już tego rowu czasem się nie władował, bo dzisiaj nie ma sąsiada, to Nie byłoby kogoś, żeby kto mi to wyciągnął. Kurde, te chwasty to bez kitu duże. Mogę to tak na jesień jeszcze opryskać, chociaż Roundupem i o, teraz bym ładnie miał do orania, no ale już tam olać to tak szczerze mówiąc, bo już nie będę się w to bawił. W miarę kryję to. Na pewno się weźmie bruny, agregat, wszystko i będzie ładnie. Już nie ma co się stresować. Ja miałem orać tam te pole bliżej właśnie domu tam. Ale no stwierdziłem, że no jednak tam już było i tam i żniwa w sensie były i prasowanie tam było, więc stwierdziłem, że bez sensu tam. A na tym polu jeszcze nic nie było. Także mówię o akurat. Miałem to fajną fotę zrobił. Teraz to też na pewno będę siał i poplony na pewno. Bo teraz mam tamten rozsiewacz właśnie, co też mogę siać poplony, więc na pewno będę siał te poplony. No wiadomo, zawsze da się poplon, obornik się zaora i już praktycznie nie trzeba dawać nawozu, bo już wszystko jest ładnie. Także no. Na pewno w zimę to zrobię taki zimowy taki oprzątek jakby, że mówię to, że wstaję tak jakby rano ten i kurom wszystko tam daję, pszeniczkę i świnkom i tak dalej, także coś będzie fajne, tak mi się wydaje, odcinek trochę inny. Trochę jest połowa prawie będzie zaorana. Chociaż tyle dobrego z tego wszystkiego.
A sama nie jestem ciekawy, jaki w tym roku będzie zima, czy tu będzie jakaś nawałnica, jakiś śnieg, czy coś, czy tak nieraz, że tylko same błoto. To nie było zawsze tak trochę śnieżku mogło być. Ale no się okaże, wszystko wyjdzie w praniu. O! Omijak. No już wszystko już maszyny, czy maszyny 60 już pod stodołę i wolne. Zimowy urlop tak zwany. O, tutaj ogólnie zawsze było właśnie takie błoto tutaj, bo tutaj mówię i z lewej ten rów i tutaj ten rów, ale rowy właśnie są praktycznie puste, tylko trochę tam wody jest. To chociaż tutaj nie jest mokro, bo zawsze tak jak rowy były pełne i to było tak mokro, że było ciężko przejechać. Ale no całe szczęście teraz jest przyjemnie. Zobaczymy, jak będzie na wiosnę, bo na wiosnę też różnie bywa nieraz. Ale no się zobaczy wszystko. Może byki zejdę. O. Trochę ciężko to mówię, bo te chwasty, wszystko mi to wyrwie. Dobra, na trójce będę jeździł. No połowa przez zaorana, także ale przyjemnie. A czy będzie padać, czy nie? Z jednej strony mogłoby popadać, bo i tak jest sucho i w ogóle jak na jesień w sensie, bo tak to nie jest sucho, ale tak to zawsze jesień to właśnie taki bardziej mokry też.
O nie, jest dobra. I rura. No tak, że mówię. Sobie tylko luknę, czy może za rok weźmiemy też jakąś dzierżawę, to jest też możliwe. Zobaczymy, jak tam o to wszystko. O, ładnie, ładnie to wszystko. Prosiaczki, tutaj o 4 mamy prosiaczki, więc fajnie, fajnie. Wszystko się powoli rozwija. Tutaj knur locha. Że o. No trochę się chmurzy już tak, no znowu mi przepuszcza, dzięki. Czy truchnął nam. Aj. To minut 18 pewien, no to akurat mi się wydaje, że jeszcze tą z jedną stronę pojadę, będzie na tyle, nie będę już tak zanudzał. Tu mówię, sąsiada nie ma, to też jak jest trochę lipa, ale w następnym odcinku będzie już sąsiad, będzie już ten, tak, że będzie już w miarę przyjemnie. No te prasy skończę, jutro sobie pojadę na tamte i będzie wszystko, także no fajnie, fajnie.
Sobie akurat sobie dojadę tutaj już. To już się ciemno właśnie zaczyna robić, bo to jest właśnie ta zima, że o, szybko ciemno, no ale to jeszcze się skończy na luzie. Dobra. Także no, to będzie na tyle. W sumie już jakoś dużo mi nie zostało. Myślę, że tak do 18 się wyrobię. Bo w kolejnym odcinku będzie, mówię, zima i tak dalej, więc zobaczymy, co tam będzie się działo. Także to będzie na tyle, siemaneczko.